W Centrum Aktywności Lokalnej w Kłodzku odbyła się uroczysta zbiórka z okazji odejścia na emeryturę siedmiu funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. Wśród nich zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kłodzku, starszy brygadier Tomasz Szyszka. Powołany został na to stanowisko młodszy brygadier Marcin Kosiński.
To są zwykle normalne pokoleniowe zmiany. Bardzo żałujemy za tymi tych ludzi, którzy odchodzą, no ale to są ich osobiste decyzje, które oni podejmują. Tutaj nikt nie ma prawa, ani nawet chęci, ani, ani jakichkolwiek możliwości naciskania. Mój zastępca Tomek Szyszka podjął decyzję, założył sobie te trzydzieści lat pracy i odchodzi. Dowódca z J R G Bystrzyca również po trzydziestu czterech latach, prawie pięciu, zdecydował się odejść. Mają inne plany, no i to jest naturalna kolej rzeczy, musimy się z tym pogodzić, chociaż no, muszę powiedzieć, że Łezka kręci się wokół, bo bardzo długo współpracowaliśmy razem. To są ludzie sprawdzeni, że tak powiem, w boju i no, na pewno szkoda, że odchodzą ze służby.
To tak jak mówiłem przy swoim przemówieniu, każdy chce, każdy dąży do tego, a gdy przychodzi ta chwila, jest zawahanie, czy to już, czy może jeszcze, ale niestety ta chwila musi nadejść. I w tym momencie dla mnie było to optymalny, był to optymalny czas, ponad trzydzieści lat w mundurze, naprawdę wystarczająco. Większość kariery spędziłem w prewencji, czyli to jest moja najbardziej ulubiona dziedzina w Państwowej Straży Pożarnej. Tam się realizowałem, to czułem, to naprawdę, to lubiłem. Później w dwa tysiące osiemnastym roku, po wieloletnim przewodzeniu, zarząd-, przewodzeniu w służbie kontrolno-rozpoznawczej, zostałem dowódcą jednostki i przez, po okresie trzech lat przeszedłem na stanowisko zastępcy komendanta powiatowego w Kłodzku.
Nowe zadania, nowe wyzwania, nowe obowiązki. Ciężko co powiedzieć, co przede mną. Na pewno ciężka służba, tak jak już tutaj było wielokrotnie podkreślane, najważniejsze wyzwanie to budowa nowej komendy. I to pewnie będzie spędzało nam sen z powiek, a reszta to trudy dnia codziennego, rozwiązywanie wszelakiego rodzaju problemów, bieżących, mniej bieżących, tych przyszłych i tych codziennych. Strażacy U S się nie wstydzą. No, wzruszenie przede wszystkim wynikało z tego faktu, iż odchodził mój przyjaciel po dwudziestu jeden lat służby. Zresztą teraz też się wzruszam. Jest to ciężki dla mnie moment, gdyż od zawsze byliśmy razem, tak? W jednym biurze, na dobre i na złe. Stąd te wzruszenia.
Powiat kłodzki był na pewno szczególnym powiatem na mapie województwa dolnośląskiego. Przede wszystkim to jest bardzo duży powiat, Komenda Powiatowa w Kłodzku liczy trzy jednostki ratowniczo-gaśnicze, czyli też bardzo dużo etatów Państwowej Straży Pożarnej. I to, co na pewno powiat kłodzki wyróżniało, to jest największa liczba jednostek ochotniczych straży pożarnych. Nie wiem, ile w tej chwili jest, ale w tamtym roku było dokładnie sześćdziesiąt cztery takie jednostki. Także, także no to też pokazuje ten potencjał ratowniczy, który tutaj w powiecie, w powiecie był.
Wydaje mi się, że współpraca z Państwową Strażą Pożarną w Kłodzku, z Komendą Powiatową, no jest współpracą wzorową. Wspieramy się wzajemnie w zakresie naszych działań. My ochrony przyrody, a tutaj ochrony środowiska, ochrony przeciwpożarowej. Staramy się wypracować wspólne metody działania. Do tego służą manewry, w których uczestniczą i strażacy zawodowi, jak i ochotnicy. Jesteśmy terenem bardzo turystycznym, więc zagrożenia z, z, ze sposobu zachowania turystów są u nas duże, a mieliśmy okazję dwa lata temu obserwować obszar w podobnym, obserwować pożar w podobnym obszarze jak nasz, czyli w Szwajcarii Saksońskiej w Czechach, gdzie gdyby nie działania strażaków, dużo większe straty dla przyrody by były.
Zmiany nastąpiły również w Bystrzycy Kłodzkiej. Po trzydziestu czterech latach służby na emeryturę przeszedł dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej, starszy kapitan Piotr Budnik, a zastąpił go starszy kapitan Bartosz Zdęga. Na pożegnalną zbiórkę przybyły liczne delegacje służb mundurowych i samorządowych.